No to chyba jesteśmy. Dzisiaj moim gościem jest Martyna Łazowska. Witam Cię bardzo serdecznie. Pewnie jacyś znajomi ludzie z siatkówki dołączą już za niedługo. Może ktoś nas będzie śledził na bieżąco, zobaczymy. Tak czy inaczej, przede wszystkim gratuluję zwycięstwa i oczywiście też występu w spotkaniu.
Dziękuję.
Powiedz, jak się czujesz w ogóle tak na gorąco po tych pierwszych występach razem z reprezentacją w Rimini?
No, <laughs> wiadomo, że czuję się dobrze, bo takie wyróżnienie dostać w takim wieku to też jest duża szansa, jeśli chodzi o przyszłość dla mnie, więc no, <laughs> czuję się dobrze, no.
Powiedz, jakie to uczucie zostać tak naprawdę drugą rozgrywającą, tak na wejście tak naprawdę, bo przecież no chyba tego się nie spodziewałaś, że to tak się szybko wszystko potoczy. W tamtym roku troszkę kontuzja Julki Nowickiej, teraz Marty Krajewskiej, ale no to też jest dla ciebie szansa, no niestety z niekorzyścią dla pozostałych dziewcząt. Halo, halo, słychać?
Tak, to jest bardzo duża szansa, jeśli chodzi o mnie i no wiadomo, że kontuzja nie jest najlepszym rozwiązaniem <laughs> wygrania rywalizacji, bo oczywiście nikomu tego nie życzymy, ale no też da się skorzystać z takiej sytuacji i myślę, że mogę iść do przodu i no co, chciałabym, żeby moje umiejętności poszły w górę i mam nadzieję, że ta szansa mi to da.
No masz ze sobą w reprezentacji dziewczyny, z którymi będziesz miała okazję grać w klubie. Nawiązałyście już jakąś taką więź boiskową, bo oczywiście no tą pozaboiskową to już troszkę czasu miałyście, bo to już prawie miesiąc, półtora miesiąca jak razem trenujecie, tak?
Myślę, że spędzanie ze sobą, na razie no, my zaczęłyśmy kadrę 15 kwietnia, więc no, trochę czasu już minęło, więc trochę jesteśmy ze sobą trochę zintegrowane, jeszcze teraz ta bańka, więc więcej czasu spędzimy razem. No i myślę, że to pójdzie w dobrą stronę.
Powiedz, dużo czytałam a propos tego, że bardzo duży nacisk kładziesz na wykształcenie. Czy planujesz, już wybrałaś jakiś konkretny kierunek studiów, jak będziesz w Łodzi? Bo wiem, że to jest miejsce, gdzie no, jest czas, żeby też znaleźć sobie jakąś uczelnię. Już myślałaś o czymś?
Tak, myślałam i no na razie jest czas rekrutacji, więc na tym się skupiam i składam rekrutację na różne studia i mam nadzieję, że tam, gdzie chcę, mnie przyjmą. Jeszcze na razie nie chcę mówić, żeby nie wypaplać. No ale no,
No ale chociaż powiedz, jaki kierunek.
No, chciałam iść w kierunku zarządzania lub ekonomii albo logistyki, więc
Coś w tym kierunku, no to świetnie. Dobrze, to może tak jeszcze a propos samej bańki w Rimini. Jak ty to odczuwasz, jak odbierasz, jak wygląda twój wolny czas? Wiem, że Martyna. Wiem, że Zuzia Górecka lubi czytać książki, wiem, że Magda Stysiak uczy się serbskiego. Czym ty się zajmujesz w wolnym czasie?
chciałabym w tej przerwie, co dostaniemy po turnieju w Rimini, zdać prawo jazdy, <laughs> więc na tym się głównie skupiam. Ale również też czytam książki, wzięłam ze sobą wykreślanki, więc staram się tylko no, nie siedzieć tylko i wyłącznie w telefonie czy w laptopie, tylko bardziej skorzystać na tym czasie w inny sposób.
Tęsknisz trochę za domem już, chociaż to dopiero ponad tydzień.
No to dopiero ponad tydzień, więc tego tak generalnie na razie nie odczuwam, no ale zobaczymy w najbliższym czasie.
Powiedz, miałaś okazję grać wcześniej z Martyną Czyrniańską, teraz też wchodzisz na tą podwójną zmianę z Oliwią Różański. Czy tutaj też już macie jakieś połączenie, czy wolisz jednak razem ze swoją SMS-ową koleżanką wchodzić na boisko? Czy nie ma to dla ciebie zupełnie żadnego znaczenia?
No wiadomo, że z Martyną gram no, już długo, bo spędziłyśmy 4 lata w SMS-ie razem, więc no wiadomo, że z nią czuję się troszkę lepiej, ale no jestem gotowa na nowe wyzwania, więc no z Oliwią dobrze wyszła ta zmiana.
Powiedz, rozgrywająca, na której się wzorujesz, to Asia Wołosz, czy może ktoś inny?
Ja, jak już wcześniej mówiłam, nie mam takiego wzoru. Znaczy wiadomo, że patrzę na dużą ilość osób, nie mówię, że nie, ale staram się sama nabierać doświadczeń i sama wnioskować różne rzeczy po swoich błędach i no, nie mam takiego wzoru.
Nie masz? A powiedz mi, taka gra, jaką byś chciała kreować, to bardziej wykorzystywanie środków, czy raczej przyspieszanie gry? Co jest twoją ulubioną? Ewentualnie może masz taką wystawę, którą lubisz najbardziej? Nie wiem, może wolisz bardziej wystawiać do tyłu niż do przodu?
Myślę, że zaczęcie grać dobrze z środkami, ponieważ no, gdy to się już w miarę ułoży, to na nich można kierować grę i myślę, że jak dobrze się zgra z środkami, to też to przyniesie dużo korzyści podczas meczu, więc myślę, że te środki.
Jak ci się współpracuje z trenerem Nawrockim?
Na razie <laughs> jest bardzo dobrze, nie narzekam, nie mam na co i no, wiadomo, że jeszcze nie znamy się na tyle, żeby mieć do siebie tak duże zaufanie, jak trener ma do niektórych dziewczyn, ale no czas pokaże.
Która z dziewczyn jest najbardziej wymagająca, jeżeli chodzi o rozegrania?
Oj, <laughs> wymagająca. Nie wiem, jeśli chodzi o rozegranie, to na każdego trzeba patrzeć inaczej i z każdym trzeba złapać taką, można powiedzieć, więź, że trzeba po prostu wiedzieć, jak tej osobie szukać i nie no, myślę, że nie ma tak dużej wymagającej zawodniczki, na którą akurat bym się raczej skupiała, że źle jej wystawiam, ale no wiadomo, że trzeba z każdą zawodniczką jakoś pograć.
Powiedz, co czujesz, jak wchodzisz na boisko na tę podwójną zmianę, czy nawet sama na zmianę w takim trudnym momencie, jak choćby dzisiaj w końcówce tego drugiego seta, kiedy te punkty gdzieś tam zaczynają uciekać?
<laughs> Na razie czuję nerwy <laughs> dosyć duże. No bo no, nie jestem przyzwyczajona, w sensie też mam w głowie parę rzeczy, też nie chcę nikogo zawieść, bo wiem, że to są też dopiero moje początki, chcę jak najlepiej zacząć, więc czuję <laughs> dużo nerwów i dużo emocji, ale no wiadomo, że jak dłużej jest się na boisku, tym te nerwy powoli, powoli spadają.
Tutaj mamy pytanie, czy dla Ciebie jako rozgrywającej ta hala w Rimini jest jakaś wyjątkowa, czy nie ma większej różnicy od takiej tradycyjnej hali bez tych wszystkich LEDowych dodatków?
Nie, nie, to na pewno nie przeszkadza, jeśli chodzi o granie, jest naprawdę bardzo dobrze i nie no, myślę, że nie powiedziałabym, że jest jakaś wyjątkowa. Wiadomo, że jest wszystko bardzo dobrze zorganizowane i naprawdę, jeśli chodzi o oświetlenie, ogólnie o całą organizację, jest bardzo, bardzo fajnie, ale myślę, że nie powiedziałabym, że jest jakaś super wyjątkowa.
Czy czegoś brakuje Wam tam w Rimini? Wiem, już też pytałam Zuzię, że macie swoją siłownię, czy jest jeszcze coś ewentualnie, co potrzebujecie, bo przecież prezes Kasprzyk zarzekał się, że wszystko jest gotowy załatwić dla i dziewcząt, i chłopców.
Jeśli chodzi o wszystkie, no to wiadomo, że brakuje wyjść <laughs> gdziekolwiek, bo to naprawdę jest bardzo ładna okolica i naprawdę dużo mogłoby się pozwiedzać, czy nawet iść do jakiejś restauracji, coś zjeść, ale nie, jeśli chodzi o sprawy takie przygotowawcze, to niczego nie brakuje. Wszystko jest
W porządku.
dobrym stanie.
Jak to jest z tymi testami, bo wrzuciłam Mary na swojego Instagrama bodajże te jej problemy z poddaniem się testowi. Czy ci państwo tam są tacy mało delikatni, czy po prostu już macie wrażliwą śluzówkę?
Nie, nie, no wiadomo, że tylko jak stoimy w kolejce, to pierwsza, która idzie do <laughs> danego pana czy pani, mówi, jak było i wszystkie tylko się ustawiają, jak żeby było jak najlżej, ale nie no, nie, myślę, że nie ma aż takiej tragedii, oczywiście mogło być lepiej, <laughs> ale nie, no trzeba to po prostu przeżyć i wytrzymać.
Co 3 dni te testy macie, czy jakoś troszkę rzadziej?
Tak, co 3 albo 4, chyba co 4.
No i to trochę tego jest. Powiedz, jak wygląda u Was siłownia? Dużo tego trenowania, no bo wiadomo, docelowo przygotowujecie się do Mistrzostw Europy, ale czy tutaj trener Wam trochę daje jednak takiej świeżości przed tymi konkretnymi meczami, czy jednak cały czas jedziecie takim cyklem na wytrzymałości, na przygotowanie później?
Nie, jeśli chodzi o siłownię, no to wiadomo, że zależy od zawodniczki, czy grała dłużej, czy grała mniej i ta siłownia jest dostosowana, ale no, w moim przypadku ja też, mamy tutaj właśnie, jak Zuza mówiła, małą siłownię na dole i ja w przerwie, czy jak mam jakiś czas, no to po prostu chodzę i robię jakieś ćwiczenia, no ale wiadomo, że dziewczyny, które więcej grały, po prostu tego nie robią, bo też potrzebują trochę odpoczynku. A jeśli chodzi o halę, no to zależy od dnia. Czasami te dziewczyny mają, czasami te mają dziewczyny, no i to tak różnie.
Ja pamiętam ze swojego doświadczenia, najbardziej nie lubię rozgrzewek, czego najbardziej w treningu nie lubi Martyna Łazowska.
<laughs> No, też jestem osobą nie przepadającą za rozgrzewkami, ale wiadomo, że to jest część treningu i trzeba to <laughs> zrobić. I też za bardzo nie lubię rozgrzewek.
A, czyli tutaj się nie możemy się porozumieć, bo pamiętam też Wilfredo Leon też mówił, że nie lubi rozgrzewek, a mówił jeszcze, że nie lubi biegać chyba bardziej niż rozgrzewek. Jeszcze chciałam Cię zapytać a propos tej całej bańki w Rimini. Miałyście ostatnio okazję w ciągu tych 3 dni wybrać się na plażę?
Tak, tak, miałyśmy okazję. Nawet mogę powiedzieć, że się troszkę spaliłam, <laughs> ale no miałyśmy okazję, trochę posiedziałyśmy na tej plaży i myślę, że to tak będzie wyglądać, ponieważ przez te 3 dni mamy możliwość tylko wyjścia na plażę, <laughs> więc no, chcemy jakoś wyjść stąd tylko w pokoju i trochę przebywać na świeżym powietrzu, więc chodzimy i korzystamy z tej plaży.
Czy trener Nawrocki wybiera Wam pary do pokoju, czy same mogłyście się dobrać i kto jest tą Twoją parą?
Jeszcze raz, bo przerywa, <laughs> nie słyszę.
Czy trener Nawrocki wybiera wam pary do pokoju, czy też same mogłyście się dobrać i ewentualnie kto jest tą twoją parą, z którą przebywasz akurat w bańce w Rimini?
Aha, nie mamy dobieranych pokoi. Ja akurat jestem z Martyną Czyrniańską, więc no, kto się lubi, ten jest, po prostu są razem w pokoju, no to
Powiedz tak już wybiegając troszeczkę do przodu, będziesz miała okazję pograć w Łodzi, czy rozważałaś jeszcze jakieś inne opcje, czy, że tak powiem, od razu wiem, że też jesteś z Łodzi, urodziłaś się w Łodzi, czy to, że tak powiem, jak pojawiła się okazja, to już wiedziałaś, że będziesz chciała tam po prostu zagrać? A wiemy też, w Łodzi są dwa kluby, więc może i były dwie propozycje.
wiadomo, że rozważałam różne opcje, ale nie, no wybrałam Budowlanych, ponieważ też, no, to też przyznam, że będę miała blisko domu i to też był jeden z głównych powodów, ale nie, no myślę, że tam też podeszłam do tego, że no, będę miała większe szanse na granie, mogę tak powiedzieć, a to jeśli chodzi o moją pozycję, jest według mnie <laughs> bardzo ważne, bo trzeba nabierać trochę tego doświadczenia i nawet jakbym musiała iść grać do pierwszej ligi czy coś, to, ale żeby po prostu grać, bo trzeba.
To jeszcze tak trochę przeniesiemy do tego dzisiejszego spotkania. Co się wydarzyło w te 3 dni, że ta drużyna już zapomniała zupełnie o tych pierwszych dwóch meczach i tak naprawdę mam wrażenie, że kontynuujecie tą dobrą pasę z tego meczu z Turczynkami. Czy tam coś, nie wiem, może po tych dwóch pierwszych meczach było jakieś spotkanie w jednym spokoju, czy po prostu jakoś tak naturalnie to przeszło wszystko?
Trochę porozmawiałyśmy, w sensie spotkałyśmy się z dziewczynami, zrobiłyśmy sobie luźną atmosferę i myślę, że to też mogło wpłynąć na nasze granie i też sobie powiedziałyśmy, kurde, przecież to nie jest nasza gra, umiemy grać znacznie lepiej, więc po prostu przełożyłyśmy to na boisko, uznałyśmy, że już nie mamy nic do stracenia, że trzeba dać z siebie 110% i zagrać jak najlepiej i to wyszło, więc bardzo fajnie, bardzo się cieszę, bo to naprawdę już znacznie lepiej wyglądało.
Jakbyś miała komuś dzisiaj przyznać asa za to dzisiejsze spotkanie, to kto by to był?
Asa za dzisiejsze spotkanie. A tak szczerze mówiąc, to według mnie bardziej całej drużynie, bo naprawdę dzisiaj zagrałyśmy dobrze jako zespół. Według mnie nie było tak dobrze wyróżniającej się osoby, ale no zagrałyśmy bardzo dobrze zespołowo, więc raczej nie dałabym komuś tej MVP. Znaczy wiadomo, że zawsze jest, ale no jak ja na to patrzyłam z boku, to myślę, że bardziej cały zespół na to zapracował.
Czy udało się zrealizować całą taktykę, jaką przygotował trener Nawrocki na ten dzisiejszy mecz? Czy zaskoczyły was Koreanki, że nie było kim na boisku?
Właśnie śmiałyśmy się trochę, że zrobili nam główną opcję. No trochę się nam plany pozmieniały, ale nie było aż tak źle, żeby były jakieś duże zmiany, więc nie byłyśmy jakoś tak super zaskoczone, więc dobrze.
Jest tylko troszeczkę. Mamy tu pytanie, czy podglądacie mecze chłopaków i czy chciałybyście coś od nich wyciągnąć, czegoś się nauczyć?
No wiadomo, że podglądamy, patrzymy cały czas na wynik, cały czas się informujemy, ale no ja tak patrząc bardziej na grę chłopaków, nie no, też wiadomo, że siatkówka męska, a siatkówka żeńska to co innego, ale po prostu jak tak mówię za siebie, że jak ja patrzę na grę chłopaków, to bardzo przyjemnie się na to patrzy, widać, że każdy jest za sobą. Nie mówię, że u nas oczywiście tak nie jest, bo jest, ale no dobrze się myślę, że no w sumie to tak teraz nie jestem pewna, ale dobrze patrzy się na ich zgranie. Wiem, że też grają ze sobą długo, no ale no.
Gdybyś mogła któregoś z siatkarzy wyciągnąć z tamtego zespołu i przyprowadzić na wasz mecz bądź trening, to kto by to był?
Ojejku, nie wiem, nie mam pojęcia.
No z kim chciałabyś zagrać z siatkarzy?
Nie, no nie będę teraz tak wymieniać, ale najchętniej to bym pooglądała oczywiście cały trening, cały ich trening, zobaczyć to trochę z boku i poobserwować i wyciągać z tego wnioski. Myślę, że tak bym to rozwiązała.
Czyli nie pożyczyłabyś żadnego z chłopaków na trening do was albo na mecz?
Nie, myślę, że poradzimy sobie.
No to, że sobie poradzicie, to ja wiem, to na pewno. Czy ewentualnie miałaś taką okazję, żeby porozmawiać z trenerem Nawrockim, czy będziesz miała okazję zagrać w całym meczu?
Nie miałam jeszcze takiej okazji i też ja wiem, że jestem młoda i muszę na początku muszę patrzeć na grę, wszystko analizować, patrzeć też na grę Julki i brać z niej trochę przykład. No i naprawdę, jeśli chodzi o mój wiek i o tą pozycję, no to myślę, że najpierw trzeba dużo patrzeć, grać jak najlepiej na treningach i dopiero może kiedy coś więcej bym oczekiwała, no to dopiero coś porozmawiać z trenerem, ale myślę, że na razie jestem zadowolona z tego, jak jest.
No to też jest dobra odpowiedź. Chciałam zapytać, bo wiem, że różne są zwyczaje w różnych reprezentacjach. Kiedy ja byłam, nie było takiego typowego chrztu dla tych młodych zawodniczek. Czy ciebie i Martynę coś takiego spotkało? Wiem, że to dla ciebie nie jest też pierwszy sezon tak naprawdę, bo miałaś okazję wystąpić w tych spotkaniach ze Szwajcarią, ale może gdzieś tam po drodze coś te starsze koleżanki przygotowały.
Nie, na razie nie miałyśmy żadnego chrztu. Zobaczymy, co przyniesie czas, ale na razie nie.
Na razie nie, czyli jeszcze nie wiecie, co was czeka. No dobrze. Chyba nie będę cię więcej męczyć. Oczywiście wszyscy trzymamy za ciebie kciuki za te wasze wejścia, a może nawet za cały mecz, no i za dalszy rozwój przede wszystkim w reprezentacji, no i też w klubie. No i bądźcie zdrowe tam, bo tego wam trzeba. A, jeszcze jedno pytanie. Czy przygotowałyście się już na Belgijki, czy jeszcze jesteście przed wideo?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Jutro zaczynamy.
No dobrze, to w takim razie odpoczywajcie, cieszcie się jeszcze raz tym czasem po tym zwycięskim meczu i trzymam kciuki za jutro.
Bardzo dziękuję.
Cześć, pozdrawiam.
Do widzenia. Do
No to naszym gościem była dzisiaj Martyna Łazowska, bardzo skromna, młoda zawodniczka, która widać liczy na to, żeby trener Nawrocki wypuścił ją na cały mecz, mam nadzieję, do zagrania, ale jak będzie, to zobaczymy. Dla mnie MVP w dzisiejszym spotkaniu na pewno Monika Jagła, także przesyłam Asik. No i zapraszam jutro, czekajcie, zobaczymy, kogo uda mi się zaprosić. Do zobaczenia!